Cześć i zapraszam Was na karierę reprezentacją Polski w siatkówce mężczyzn. No przed nami będzie ciężkie spotkanie, bo będziemy grać z Belgami. Jeśli chodzi o naszą grupę, to już Wam też pokazuję. Faza turnieju. Jesteśmy na pierwszym miejscu, bo wygraliśmy z Finlandią. Teraz musimy pokonać Belgów. Później będziemy mieć Portoryko. Więc no, grupa jest generalnie do przejścia, no ale też nie można powiedzieć, że jest łatwa. A ten mecz będę komentował ja. No i zobaczymy, jak naszej reprezentacji pójdzie w kolejnym spotkaniu eliminacyjnym do Ligi Międzynarodowej.
Good evening, everyone. Today's match is an important one. Once we have the result, we'll know who's going to qualify for the next stage of the tournament.
No właśnie, teraz się piłkarze, siatkarze rozgrzewają.
Yes, and we're eager to see how it's going to go between Poland and Belgium, since neither team is looking to go easy this evening.
No i będzie niedługo się zaczynać pojedynek.
Understandable with an audience like this.
I po jednej stronie są nasi siatkarze, a po drugiej są przeciwnicy. A gdzie zagramy to spotkanie, zaraz zresztą się dowiemy.
It's time to introduce the referees for this match, Mr. Pied and Mr. Boisseau.
Dwóch sędziów głównych.
We're in the Charles Fabre Stadium this evening, where the audience seems restless.
Oczywiście kibiców nie może zabraknąć na arenie.
Actually, this stadium gets turned into a concert venue on regular occasions, so the audience is usually in good form in this place.
Muszą być kibice. No i będą wspierać pewnie naszą reprezentację Polski. Teraz są hymny obu państw.
We can now take a look at the lineup for the two teams.
No i zobaczymy, jak naszej reprezentacji Polski pójdzie w tym spotkaniu. Z Finlandczykami nie było łatwo. Teraz mecz z Belgami, więc no kolejny przeciwnik, który pewnie będzie nam chciał pokrzyżować plany w tej tabeli.
And now it's time to play the first service in this fantastic match.
No i zagramy w Paryżu, więc zobaczymy. 11 800 miejsc na tej arenie. Chrysales w Fabret Stadium. No i zobaczymy. Przechodzimy do spotkania. Serwują Belgowie.
Teraz musimy tutaj skupić się. Oj, niestety punkt. Blok był dobry, tylko że niestety no zabrakło nam tutaj walki. No i as serwisowy. 2-0. Kolejny as serwisowy. No tutaj trzeba chyba coś zrobić, bo to wygląda nie za dobrze. Ale to dopiero w przerwie seta będziemy mogli pokombinować. A na razie jest naprawdę źle. 3-1. No jeden punkt. Zawsze coś. Teraz my serwujemy, więc no, spróbujemy tutaj jakiegoś asa może zaserwować. Się Belgowie bronią. No i punktują 4-1. No i zobaczymy. No na razie Belgowie się nie poddają. No ale co to było, to ja nie wiem.
Technical timeout for both teams.
5-1. Przerwa techniczna. No zrobimy sobie zmianę. Wrzucimy sobie tego. No i wrzucimy sobie może tego. I taktykę zmienimy na... Może być krótko z przodu. No i przechodzimy do tego seta pierwszego. No i zobaczymy. No na razie jest 5-1 dla Belgów. No, to nie było dobre. O, niestety punktują 6-1. Na razie reprezentacja Polski no nie gra za dobrze. No, a się Belgowie bronią. No ale co to było? 7-1. No, Belgowie naprawdę cisną. Czyżby punkt? Jest. 7-2. Teraz serwujemy. Przydałoby się jakąś zagrywkę taką porządną. No taki flot, można powiedzieć.
Zaatakujemy czy nie? O, jest punkt. 7-3. Polska tutaj się nie poddaje, walczy zaciekle. Może tutaj coś trafimy, może asa jakiegoś. Na razie tego nie widzę, ale jest naprawdę ciężko. I chyba punkt. A nie, błąd. 8-3. Belgowie na razie. No może teraz. Jest 8-4. No i teraz spróbujemy zaserwować. Może spróbujemy zrobić taką zagrywkę. Trochę ich odwróciło, ale spróbujemy teraz. Uderz. Jest 8-5. Polacy się nie poddają, walczą do końca. Może teraz tutaj zaserwujemy. No to było dobre akurat. Ale niestety trafiają. 9-5 dla Belgii. No może teraz jakieś uderzenie. No niestety udany blok. No i 10-5.
They've called for a timeout.
5 punktów przewagi. Więc robi się naprawdę nie za ciekawie. Teraz spróbujemy sobie zagrać taką formacją. Aczkolwiek możemy jeszcze zagrać tak. I teraz zrobimy sobie zmianę. A, tego nie możemy. No to tego możemy wrzucić. Jedna taka zmiana, myślę, że wystarczy. No i przechodzimy dalej do tego seta. No na razie to jest ciężko. 10-5, więc no Belgowie tutaj naprawdę cisną naszą reprezentację. Na szczęście out w wykonaniu naszych rywali. No, trudna piłka do odbioru. Spróbujemy teraz może jakoś tak. Oj, się bronią. Spokojnie. Jest. 7, no 10-7. No, spróbujemy teraz uderzyć może z tej strony. Zobaczymy. No, trochę ich odrzuciło, ale to nic nie dało. Spokojnie.
No, to było dobre, ale... Oj, bronią się. No i punktuje Belgia, 11-7. Blok się spóźnił po prostu. No już tam Belgia naprawdę... Ale mylą się, więc 11-8. No, ciężko jest. Jeszcze się bronią. No, niestety punkt. 12-8. Coraz blisko wygrania seta przez Belgów. 12-9. Spróbujemy teraz może jakoś inaczej. Z innej beczki zaserwować. Spróbujemy tutaj. No, akurat to był dobry pomysł. Jeszcze mamy chęć walki, więc no jeszcze tutaj coś się może wydarzyć. No i mylą się Belgowie, więc mamy 12-10. Polacy powoli odrabiają te straty. Teraz spróbujemy pójść inną stroną i zaatakować z innej perspektywy. Na razie Polska przegrywa 2 punktami. Trochę ich odrzuciło, ale to nic nie znaczy. No ale mylimy się. No co to było, to po prostu ręce opadają. Reprezentacja Polski no już przegrywa tylko 3 punktami, więc no Belgowie uciekają. I znowu na 2 punkty, więc no prezentacja Polski musi teraz coś tu wykombinować, żeby tutaj zaskoczyć rywali. Może teraz? Jeszcze nie poddaje się Polska. Jeszcze tutaj walczą. I jest 13-12. Ledwo, ale udało się to wcisnąć. No i spróbujemy teraz, może się uda asa nam uderzyć. Fajnie by było. Ale spróbujemy. No, pójdzie as. Obrona jest. Jeszcze obrona, jeszcze może coś tu się zmienić. Ale mylą się Polacy. 14-12. No jeszcze jedna piłka setowa dla Belgii.
14-13. Jaka tu jest walka. Naprawdę ciężki mecz dla naszej kadry. As serwisowy. 14-14. No nikt się tego nie spodziewał. Może będzie jeszcze drugi. Spróbujemy uderzyć asa. Ale jeśli się bronią. No i błąd. 15-14 dla Belgii. Niestety. No teraz Polacy muszą... Oj, oj, oj. No i przegrywają w ten sposób pierwszego seta. 16-14. No ale walka była niesamowita. Teraz trzeba tutaj coś pokombinować. Może spróbujemy ciasno 1. Pozycja pierwsza. No i teraz trzeba tego drugiego seta wygrać. No bo jest 1-0 dla Belgii. I akurat oni serwują. Więc no przydałoby się teraz tutaj coś zdziałać. Dobrze, 1-0 dla reprezentacji Polski. Dobrze zaczęliśmy tego seta właśnie. Spróbujemy teraz dać jakiegoś tu asa. Może tu coś poleci. O, się mylą. As serwisowy. Więc no pięknie zaserwowaliśmy, że Belgowie się zgubili. Teraz spróbujemy jeszcze inaczej zaatakować. Ta zagrywka mocno skutkuje na rywali, bo to widać. No ale blok. No niestety. 2-1. Jeden punkt dla Belgii. Polacy muszą teraz obronić, żeby Belgowie nam nie odskoczyli. No jeszcze się bronią. Spokojnie. Jest punkt. 3-1. Piłka przeleciała przez blok Belgów. Spróbujemy mocną zagrywkę. Może tutaj. A, rywale się bronią. No ale nasi Polacy też się bronią. A, kurde, Belgowie znowu atakują. No ale co my robimy? To jest kolejny błąd. 2-3 dla reprezentacji Polski.
Może teraz tutaj jakąś... O, dobrze. 2-4. Reprezentacja Polski atakuje rywala. Spróbujemy zaatakować z tej strony. Czy się uda? No niestety. 3-4. Belgowie nie poddają się. Może teraz uderzenie? No i jest. 5, 3-5.
And we have a
Przerwa techniczna. No na razie Polacy w tym secie już tutaj troszeczkę lepiej grają. Więc może ten drugi set będzie w wykonaniu naszej reprezentacji dużo lepszy. Aczkolwiek tego nie wiem. Zobaczymy, jak będzie się dalej ta gra rozgrywała. Na razie ledwo co to wybronili. Jeszcze tutaj Polacy próbują. No i blok, niestety blok Belgów. Ale Polacy zdobyli punkt, bo blok był autowy, więc jest szansa duża. Tą Belgowie bronią. No i się mylą, w siatkę uderzają. Więc dla Polaków to jest bardzo dobra informacja. No, Polacy się tutaj bronią jak tylko mogą. 3-8. Więc no, 5 punktów przewagi nad Belgami teraz Polska ma. Więc no zobaczymy, jak tutaj Polacy dalej sobie poradzą. Na razie tutaj jest naprawdę dużo emocji w tym secie. Dużo się dzieje. No i mamy asa serwisowego, <laughs> więc no jest naprawdę dla reprezentacji Polski bardzo to dobra informacja. 3-9. Przydałoby się teraz kolejny punkt zdobyć. Na pewno to nie będzie łatwe. Spokojnie. Musimy tutaj wymierzyć. I jest. 3-10 po bloku, więc no przerwa techniczna. Teraz jest o wiele lepszy wynik. Teraz można się jakoś na to patrzeć, bo wcześniej to nie było możliwości. Więc no, robimy sobie zmianę. Akira zdejmujemy. No i przechodzimy dalej do tego spotkania, bo zaczęło to się dla nas bardzo dobrze. 3-10, więc no jest niesamowity wynik w drugim secie, więc no tutaj Polska będzie walczyć do końca, ma szansę wygrać tego drugiego seta. No i as serwisowy.
No, co tu się dzieje? Tu już naprawdę dużo się może wydarzyć. Już jest przewaga naprawdę ogromna. No, 8 punktów przewagi. Więc no, jest naprawdę nieźle. No błąd. Niestety w siatkę uderzyliśmy, ale to nic się nie stało, bo dalej mamy dużą przewagę. No ale teraz Belgowie asa puścili. No i musimy teraz bronić się. No, mylą się, out. Na szczęście out. Więc możemy sobie tutaj teraz zaatakować może z tej strony. No na razie tutaj Belgowie się bronią. Spokojnie. I jest punkt. 5 do 13. Dalej teraz mamy 8 punktów przewagi, więc jest szansa dobicia rywala. No, piłka trudna. Nasi tutaj atakują. No ale błąd. No, pod siatką zaatakowaliśmy, <laughs> więc naprawdę to był fatalny błąd. As serwisowy. 7 do 13. No, Belgowie teraz próbują to odrobić, bo jest naprawdę źle. Znowu as serwisowy. No, naprawdę jest ciężko. Oj, niedobrze. Mylą się. Na szczęście się dla nas mylą, więc mamy szansę teraz ich troszeczkę zaskoczyć. No out. No cóż, trudno. As serwisowy. No, Belgowie odrabiają straty. Jeszcze mają 4 punkty straty do reprezentacji Polski, więc jest źle. Teraz Polacy muszą zaatakować, bo no i wygrywają, więc spokojnie, teraz jest już wygrana 1-1 dla Polski
The Polish team evens the score after this well-played set.
If they keep it up in the next set, they'll be a step closer.
i mamy remis w setach. Teraz możemy sobie zrobić jakąś zmianę. Wrzucimy sobie tego. No i możemy wrzucić jeszcze tego. No i teraz przechodzimy do trzeciego seta z kolei. Na razie Polska jest w bardzo dobrej dyspozycji. Spróbujemy zaatakować z innej strony może teraz. As serwisowy.
No dobra. Jak as serwisowy, to może drugi raz się uda nam asa trafić. No ale się Belgowie teraz bronią. Spokojnie. Piłka jeszcze jest do wybronienia i mamy 2-0. 0-2 praktycznie. Polska zaczyna w końcu grać, bo wcześniej to była jakaś porażka. Oj, prawie byłby as, prawie. No ale niestety out. No i Belgowie będą się starali obronić. No niestety, no as serwisowy. Mamy 2-2. No już jest niedobrze dla naszej reprezentacji. Teraz musimy odskoczyć rywalowi. O jeden punkt, no ale zawsze coś. Teraz zaserwujemy, może będzie as akurat serwisowy nam trafi. Jeszcze taki los. Zobaczymy. Mocna zagrywka. Belgowie się bronią. Spokojnie, mamy szansę. Jeszcze mamy szansę to odrobić. I mamy 2-4. 2 punkty przewagi dla reprezentacji Polski nad Belgami. Spróbujemy teraz może tutaj zagrać. Aj, prawie. Prawie byłby as. 3-4. Czy będzie punkt? Jest. 3-5 i mamy przerwę techniczną w trzecim secie. No, walka jest niesamowita, nie powiem. No naprawdę jest bardzo dobrze, bym powiedział. No i Polska chyba wygrała, no to wychodzi. Czy nie wygrała? Wygrała. Wygraliśmy z Belgami. Więc jak się wam podobało, to oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, skomentujcie, ocencie. Zostawcie dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco. No i wpadajcie też na kanał Sebastianixa, Wojtas Vlog i Wojtas Psi Kanał. Możecie też ich zasubskrybować, na pewno będzie im miło. No i trzymajcie się i do usłyszenia. I oczywiście w następnym materiale będziemy grać z Koreą Południową. Półfinał. Więc będzie naprawdę ciężko. No i do usłyszenia.